Położona koło Żagania Iłowa to bardzo stara miejscowość, której prapoczątki sięgają dziesiątego wieku. Jest przede wszystkim bardzo wiele takich przekazów związanych z tą miejscowością, które dotyczą też początków państwowości polskiej. Trudno powiedzieć dzisiaj na podstawie kroniki Thietmara, czy rzeczywiście w Iłowej Bolesław Chrobry witał Ottona trzeciego, czy działo się to w Szprotawie. To może nie jest tak istotne. Ważne jest, że ta miejscowość ma w swojej historii momenty bardzo spokojne, ale też bardzo dramatyczne. Jesteśmy na rynku, na którym kiedyś, w miejscu, gdzie są fontanny, tak można to ogólnie zlokalizować, stały pomniki upamiętniające udział żołnierzy z tej dawnej miejscowości Holbau w różnych zawieruchach wojennych, między innymi w pierwszej wojnie światowej. Tylko stare fotografie pozwalają dzisiaj pokazać, jak ten rynek wyglądał przed wielu laty, chociaż część zabudowań w okolicy to są te y, budynki, które już wtedy istniały. Postaramy się porównać to wszystko z tym, co dzisiaj zastaliśmy, a jest to miejscowość naprawdę piękna, zadbana i pielęgnująca zabytki przeszłości.
Teren zajmowany przez dzisiejszą Iłową stanowił w dziesiątym wieku terytorium plemienne Dziadoszan. Na powstanie tu pierwotnej osady ważny wpływ miało skrzyżowanie szlaków handlowych prowadzących z Żagania do Zgorzelca oraz z Legnicy do Gubina. Mieszkańcy Iłowej w roku tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym wyruszyli pod Legnicę, by ratować ten gród i tutejsze ziemię przed mongolską hordą. Także w kolejnych wiekach mężczyźni osady ginęli na różnych polach bitewnych. Dla uczczenia ich pamięci stawiano później w najważniejszych miejscach osady pomniki wojenne. Monumenty z okresu Republiki Weimarskiej stały jeszcze po drugiej wojnie światowej na centralnym placu Iłowej.
Przybyli na te tereny nowi polscy gospodarze Iłowej pamiętają o wielkiej daninie cierpienia i krwi przelanej przez naszych rodaków w trakcie drugiej wojny światowej, a także latach stalinizmu. Ich pamięci poświęcono kilka monumentów.
W Iłowej można znaleźć bardzo szczególny monument. Oczywiście ci, którzy go wznieśli, mieli jak najlepsze intencje. Pomnik znajduje się naprzeciwko zespołu pałacowego. Jego treść przypomina czasy już dość odległe, a mianowicie mówi o tym, że to jest monument postawiony po to, żeby upamiętnić żołnierzy Ludowego Wojska Polskiego, jak się wyrażono, i Armii Radzieckiej, którzy polegli w przywracaniu tych ziem do macierzy. No nie będziemy komentowali tego w żaden sposób polityczny, natomiast warto zwrócić uwagę, że wszyscy ci ludzie, którzy jakby są przywoływani tego rodzaju yy, pomnikami, mają prawo do tego, żeby o nich pamiętać, bo każda śmierć żołnierska jest czymś wielkim, czymś chwalebnym. Jeżeli jest życie oddane za słuszną sprawę, a to, żeby rozgromić hitlerowski faszyzm, było na pewno potrzebne Europie i światu. Tutaj też mamy takie zupełnie nowe elementy tego, tego, tego pomniczka, mianowicie piękny polski orzeł wojskowy na tarczy Amazony, który wieńczy ten obelisk. I niech sobie stoi taki pomnik, niech upamiętnia tamte lata, a ci, którzy tutaj pozostali w tej ziemi na zawsze, niech mają też jakiś szacunek potomnych. Można podziwiać mieszkańców Iłowej, a zwłaszcza inicjatorów stawiania takich monumentów, które mają przypominać naszych rodaków cierpiących przede wszystkim na Syberii. I jak głosi ten bardzo naprawdę wymowny napis, jest to monument postawiony zesłańcom Sybiru, deportowanym w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, ale też tym, którzy po powstaniach narodowych, po powstaniu listopadowym, po powstaniu styczniowym trafiali właśnie do tych różnych y, miejsc odosobnienia, które najpierw władze carskie przygotowały dla naszych patriotów, a później władze sowieckie. Z wielkim podziwem przyglądam się tym tablicom i dobrze, że ktoś dba o to.
W sierpniu tysiąc trzysta pięćdziesiątego szóstego roku Iłowa stała się lennem braci von Kotwicz. W tym czasie powstała pierwotna nazwa osady Halbedorf. Wzniesiony tu zamek Kotwiczów stał się z czasem schronieniem dla rycerzy rabusiów. Nękali oni okolice napadami, zapuszczali się nawet pod Zgorzelec. Rozsierdzeni kupcy zgorzeleccy doprowadzili w roku tysiąc czterysta czterdziestym do interwencji wojsk Związku Sześciu Miast, które po zdobyciu warowni w odwecie ją zniszczyły. Odkryte pod Iłową pokłady rudy darniowej pozwoliły na uruchomienie tu wielu kuźnic. Pierwsza rozpoczęła pracę w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym dziewiątym. Do poruszania w niej urządzeń służyło koło wodne napędzane nurtem rzeczki Czernej Małej. Prawa miejskie siódmego maja tysiąc sześćset siedemdziesiątego dziewiątego roku nadał Łużyckiej Iłowej Jerzy drugi Wettyn, władca Saksonii. Miejscowość w swojej długiej historii często trafiała w ręce różnych właścicieli, a było ich ponad trzydziestu. Niestety miasto słynące w osiemnastym wieku z doskonałych pierników w tysiąc osiemset trzydziestym roku utraciło prawa miejskie, stając się dziwnym tworem miasteczkiem. Pełne prawa miejskie przywrócono Iłowej w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim.
Iłową warto odwiedzić chociażby ze względu na tutejszy pałac, który dzisiaj służy uczniom różnych szkół średnich. I jak rozmawiałem z niektórymi nauczycielami, z obsługą tutejszej tej placówki oświatowej, to chyba dzięki temu, że właśnie ulokowano w niej technikum hotelarskie i inne podobne kierunki kształcenia, ten obiekt jest taki, jaki jest. Ocalono bardzo wiele tych zabytkowych wnętrz. Dba się o to, żeby nie były niszczone jakieś fragmenty sztukaterii, które tutaj się znajduje bardzo licznie na różnego rodzaju kawałkach ścian, na sufitach. Ale co jest też bardzo ważne, że ten pałac w Iłowej ma bardzo bogatą przeszłość. Otoczenie swoją drogą no, może zachwycić kompozycjami, które uwzględniają cieki wodne tędy przepływające, różnego rodzaju egzotyczne rośliny, które były niegdyś posadzone, teraz są pielęgnowane. Zresztą ci, którzy chcieliby się zapoznać bliżej z historią tej wspaniałej budowli, tej rezydencji, mogą znaleźć ją w internecie. Natomiast przyjazd tutaj pokazuje, że można zadbać o pamiątki przeszłości, można zadbać o otoczenie tych wszystkich właśnie miejsc związanych z tymi dawnymi czasami i można je bardzo pięknie i mądrze wykorzystywać współcześnie.
Główna droga do pałacu, obecnie siedziby zespołu szkół średnich, prowadzi dzisiaj przez bramę przejazdową, niejako obudowaną jednym z licznych obiektów folwarcznych, oddzielających otoczenie dawnej rezydencji i ją samą od miasta.
Zadziwia i urzeka różnorodność, a jednocześnie harmonia architektury tego okazałego gmachu. Od strony zachodniej oraz południowej biegnie wokół pałacu taras, z którego poprzez malownicze mostki przerzucone nad kanałem zasilanym wodą Czernej można przedostać się do położonego niżej parku. Ten zielony teren stanowi wyjątkowo urokliwą oprawę i uzupełnienie całego założenia. Plan samej rezydencji najogólniej przypomina kształt litery L. Przed bogato rzeźbionym, renesansowym portalem wejściowym wykonanym z piaskowca wybudowano w tysiąc dziewięćset piątym roku zadaszenie wsparte na dwóch filarach, nawiązujące wyglądem do chińskiej pagody. W widocznym dobrze miejscu umieszczono herb rodziny von Schellendorf. Nad środkowym oknem trzeciej kondygnacji widnieje kartusz herbowy Maksymiliana hrabiego von Hochberg oraz napis Restauriert tysiąc dziewięćset piąty. Zadbane wnętrze pałacu, mimo wielu zmian dokonywanych tu po drugiej wojnie światowej, nadal imponuje bogactwem form i kształtów przywołujących klimat sprzed wieków.
Iłowa posiada dwie świątynie, przy czym ten kościół widoczny za moimi plecami jest to obiekt, który wznieśli ewangelicy w roku tysiąc siedemset dwudziestym, tysiąc siedemset dwudziestym piątym, a więc ta budowa trwała około pięciu lat. Można dzisiaj znaleźć na jej murach bardzo ciekawe epitafia. Niegdyś ten cmentarz, który się koło niej znajduje, ta nekropolia była otoczona murem. Bardzo interesującą historią jest to, co się tutaj działo w, po marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy w pobliskim Żaganiu odbyła się wielka ucieczka ze stalagu Luft trzy. Otóż kilku uciekinierów tu w tej świątyni próbowało znaleźć schronienie i nie na wiele się to zdało, ponieważ wielka obława rozpętana wtedy w Rzeszy wszystkich tych ludzi uchwyciła. Mamy szczęście wysłuchać teraz też dźwięku dzwonów tego kościoła. Warto zauważyć, że wnętrze tej świątyni jest też bardzo ciekawe, a historia, wieża ta, wszystko to, co się wiązało z tym miejscem, wrosło na zawsze w dzieje Iłowej.
Wybudowana w Iłowej w latach tysiąc siedemset dwudziestym do tysiąc siedemset dwudziestego piątego świątynia ewangelicka to obecnie kościół katolicki pod wezwaniem Chrystusa Króla. Zachowały się liczne fotografie tego ważnego sakralnego obiektu, w tym także ukazujące jego dawne wnętrze. Od kilku lat kościół ten znany jest z letnich festiwali muzyki organowej i kameralnej. W ich trakcie miłośnicy sztuki mogą nie tylko podziwiać artyzm występujących tu wirtuozów, prezentujących utwory kompozytorów z różnych epok, ale także docenić kunszt twórców zainstalowanego w świątyni instrumentu, wybudowanego według najlepszych barokowych wzorów.
Szczególnej powagi takim spektaklom dodaje dostojne wnętrze kościoła, zachęcające do refleksji i głębokiego przeżywania słuchanej muzyki. Warto także zwrócić uwagę na epitafia wmurowane w ściany tej świątyni, a także położoną w bezpośrednim sąsiedztwie nekropolię, na której ocalały wiekowe kaplice grobowe i piaskowcowe okazałe nagrobki.
Opodal świątyni w Iłowej znajduje się nekropolia. Warto tutaj wejść chociażby po to, żeby zobaczyć niektóre pamiątki przeszłości, tak jak ta kaplica grobowa, która jest za moimi plecami, opatrzona herbem. Zresztą kilka takich obiektów przypominających dawne czasy, dawno minione, jest tutaj rzeczywiście godnych polecenia i odwiedzenia. O ludziach, którzy niegdyś mieszkali na tym terenie, pamiętali ci, którzy ufundowali tablicę zamieszczoną przy wejściu do kościoła, gdzie odwołują się do tego, że spoczywają na tej ziemi różni ludzie z różnych narodowości, dawni mieszkańcy, współcześni także. Ciekawe napisy można znaleźć na tych starych pomnikach nagrobnych przy wejściach do kaplic, w których spoczywały szczątki tutejszych mieszkańców. Brzmi jeden z nich: śmierć wygasza wszelkie spory. I to prawda, tu gdzie się w tej chwili znajdujemy, można zauważyć, jak zgodnie koło siebie spoczywają prochy tych, którzy tutaj byli przed wieloma dziesiątkami, a nawet setkami lat i tych, którzy przyjechali tutaj już po zakończeniu drugiej wojny światowej. Te nagrobki stanowią swego rodzaju też bardzo ważne zabytki i dobrze, że są one zachowane i dobrze, że będą one świadczyły o bogatej historii tej ziemi. Ten ogromny drewniany krzyż, który tutaj postawiono na terenie cmentarza w Iłowej, ma być wymownym symbolem pamięci Polaków o tym, co działo się z naszymi rodakami w okresie zarówno drugiej wojny światowej, jak i po niej, kiedy to tak wiele ofiar, jak tutaj to ujęto, stalinizmu, oddało swoje życie tylko dlatego, że czuli się Polakami, że chcieli mieć Polskę wolną, swobodną. Ta tablica umieszczona u podnóża tego krucyfiksu w swojej treści zawiera wszystko to, co powinniśmy mieć ciągle na względzie, a więc pamięć o tych, którzy cierpieli, nie mając w sobie żadnej winy, a jedynym ich przestępstwem było to, że byli Polakami.
Druga świątynia w Iłowej jest znacznie mniejsza, ale także bardzo zadbana.
Iłowa posiadała w okresie międzywojennym, a nawet wcześniej, ważne z punktu widzenia gospodarczego zakłady. Dawały one zatrudnienie ludziom i produkowały poszukiwane wyroby, wysyłane na rynek krajowy i za granicę. Takim była przede wszystkim fabryka Wilhelma Winklera, jeszcze po wojnie funkcjonująca jako zakłady tkanin technicznych. Inne poważne przedsiębiorstwo stanowiła Huta Szkła. Istniejąca od połowy dziewiętnastego wieku linia kolejowa znacznie podnosiła rangę miejscowości, ułatwiała funkcjonowanie tu przemysłu i umożliwiała wygodne ekspediowanie jego produktów oraz dostarczenie surowców.
Mamy teraz wrzesień roku dwa tysiące szesnastego, a pierwszego września roku tysiąc osiemset czterdziestego szóstego przez Iłową przeprowadzono linię kolejową. Jesteśmy na stacji. Imponujący duży budynek, niegdyś z różnego rodzaju takimi ułatwiającymi pobyt podróżnym poczekalniami. Były tu kasy, była blisko nastawnia. Po mojej lewej stronie widać taki zielony teren. Były to niegdyś wszystko miejsca zajęte przez torowiska, przez bocznice. Dzisiaj tędy pociągi poruszają się, niemniej nie ma to już takiego znaczenia wielkiego jak kiedyś, a bardzo blisko stąd jest jeden z najważniejszych dawniej zakładów, fabryka Winklera, która po wojnie również była wykorzystywana jako zakład produkcyjny. To właśnie w tej fabryce pracowali też więźniowie podobozu Gross-Rosen, podobozu Holbau, którzy tu byli przypędzani z miejsca, które dla nich wyznaczono pod tak zwanymi Czyżykami, czy kiedyś to było Zissau. W każdym bądź razie ten ogromny gmach, wracając do oczywiście zabudowy dworca w Iłowej, jest wykorzystywany w niewielkiej części i jak bardzo wiele stacyjek na Dolnym Śląsku, zresztą nie tylko na Dolnym Śląsku, właściwie przestał spełniać swoją pierwotną funkcję, ale warto przyjrzeć się chociażby nastawni, która zupełnie opustoszała, już niczemu dzisiaj nie służy. Jakaś taka wieje z tego wszystkiego nostalgia i wspomnienie czasów, kiedy ciuchcie, parowozy tu przyjeżdżające czyniły dla wielu ludzi możliwości wyjazdu w daleki świat, a przynajmniej jeżeli ten świat się kojarzył chociażby z pobliskimi innymi miejscowościami, było to też ważne.
Filia rogoźnickiego kacetu Gross-Rosen, Arbeitslager Halbau, pozwalała na szybkie, piesze dostarczenie zniewolonych ludzi do miejsca pracy w fabryce Wilhelma Winklera, od której w linii prostej dzielił ją niewielki pas zieleni. Komendantem placówki był S S Hauptsturmführer Matthias Hesshaus. Kiedy w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nadciągali Sowieci, szybko uciekł, zabierając swoje osobiste bagaże. Więźniów wykorzystywano przede wszystkim do pracy w przemyśle lotniczym. Byli to głównie Polacy z tak zwanej Generalnej Guberni i Rosjanie. Traktowano ich z pogardą, często przeprowadzano w obozie rewizje, po których surowo karano za rzekome uchybienia i brak porządku w barakach. Mnożyły się też długie apele i inne formy prześladowania. Głodowe racje i wyczerpująca wielogodzinna praca szybko niszczyły zdrowie ludzi. W niektórych dokumentach można znaleźć informację, iż fabryka Wilhelm Winkler A G wytwarzała w tym czasie śmigła. Z kolei w zestawieniu filii obozu Gross-Rosen napisano, że A L Halbau należała do sieci komand produkujących pociski rakietowe Luftwaffe. W trakcie funkcjonowania tego obozu na skutek bardzo złych warunków pracy, nędznego wyżywienia i stosowanych przez nadzorców szykan zginęło kilkadziesiąt osób. Swoje wspomnienia z pobytu w A L Halbau opisał jeden z jego więźniów, Felix Miszczak. Tuż przed wkroczeniem Sowietów szedł on dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w kolumnie pędzonych do Bergen-Belsen więźniów. Koło dworca kolejowego w Iłowej widział dantejskie sceny rozgrywające się w tłumie niemieckich uchodźców cywilnych. Krzyki i płacze towarzyszyły osobom pragnącym jakimś pociągiem uciec na zachód przed Armią Czerwoną. Kolumna śmiertelnie zmęczonych niewolników przybyła do Bergen-Belsen dwudziestego marca. Pozostałych w barakach więźniów uwolniono piętnastego lutego, chociaż podawana jest też wersja, iż miało to miejsce dopiero między siedemnastego a dwudziestego lutego. Według części opisów Sowieci niezbyt interesowali się okolicą po zajęciu samej Iłowej, więc dopiero później dotarli do filii Halbau.
Iłowa ma w swojej historii wiele dramatów. Na pewno takim wielkim dramatem, zwłaszcza więźniów, jeńców obozu, który tutaj był w Krzyżówku, były lata po dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy tu zwieziono tych, którzy mieli w morderczych warunkach, w tempie morderczym wykonywać na potrzeby hitlerowskiej trzeciej Rzeszy różnego rodzaju czynności. Fabryka Winklera, wtedy przestawiona już na produkcję typowo nie, zbrojeniową, wykonywanie śmigieł i innych części samolotów, w nieograniczony sposób korzystała z siły Więźniów, którzy byli skoszarowani w pobliżu i dzisiaj na terenie tego miejsca, gdzie ci ludzie cierpieli, zostały nieliczne fragmenty ich baraków. Mamy szczęście, że spotykamy panią, która mieszka w domu, który był również chyba częścią tego baraku.
Tak, to jest właśnie to, tak, tak.
Czy dobrze mówię? To proszę może powiedzieć, jak to wyglądało.
No, bo to jest ten budynek, w którym my tu obecnie mieszkamy, to jest na fundamentach właśnie tego drewnianego, tylko że on był w innej, po prostu to my w pionie mamy, a to było poziomo ten, po prostu tym ustawiony.
Mhm.
No i, i, i to właśnie jest na tych fundamentach i tutaj ten teren cały, to, to były same te, te doły, bunkry takie, nie te, tutaj były te budynki jeszcze dalsze, w dalszym ciągu tam były jeszcze budynki, tam jeszcze widać nawet teraz, jak się idzie za tym. I
Ale barakiem autentycznym to jest ten budynek, tak?
tak, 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 ten budynek jest autentyczny.
Ceglany. Mhm.
A tutaj to właśnie, nie wiem, tu były, był budynek drewniany, tak jak pan widział na tym, na tym zdjęciu, nie? No i, i tyle, no tyle to mogę powiedzieć. No znalazłam kilka takich pamiątek, ale to dałam y, znajomym z Niemiec.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy przyjeżdżali ci więźniowie, którzy byli, chociaż ktoś się zgłaszał, czy nikt?
Nie, nikt się nie zgłaszał. Za, za nas, za nas tutaj, jak my tu mieszkamy, to nikt.
Mhm.
No,
A ile stąd jest kilometrów do tej fabryki, która była tutaj po drugiej stronie pola?
to no kilometr, dwa, około dwóch kilometrów, nie, nie więcej.
Bo oni stąd byli pędzeni tam do pracy i tu wracali.
Tak, tak, no, no to tamten komin duży właśnie widać jest. No to jest, no tak w, w linii prostej to będzie kilometr, a tak to gdzieś dookoła to około dwóch kilometrów jest.
Mhm, mhm. Czy z tych wszystkich takich pozostałości czasami, no nie wiem, ktoś tam przynosi do pokazania jakieś pamiątki o tych, czy nic?
Nie, nie, nic, nikt, nikt tutaj się nie zgłaszał, nic. Ludzie tacy obojętni są jacyś, że nic nas nie obchodzi, nic nie ten. No.
Wie pani, bo to jest takie smutne, bo tych ludzi tu cierpiało wielu.
Tak, cierpiało wielu, tak.
Stąd do Bergen-Belsen pędzono tych ludzi, wtedy kiedy Sowieci zajęli te tereny.
No, no. No ja nie wiem, czy to by, by odniosło e, jakieś, e, żeby tutaj postawić cokolwiek. No można by spróbować.
Jakąś tablicę chociaż informacyjną.
Upamiętniającą jakąś, oczywiście, no ale nie wiem.
Mhm, mhm. Świetnie, dziękuję pani bardzo.
W książce Bolesława Dolaty Wyzwolenie Dolnego Śląska podana jest informacja, że Iłowa została zajęta przez wojsko sowieckie szesnastego siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dokonały tego jednostki pięćdziesiątej drugiej Armii. Podobnie jak w wielu innych miejscowościach, wkroczeniu czerwonoarmistów towarzyszyły gwałty i przemoc wobec ludności cywilnej, rabunki, a nawet zbrodnie. Tak kończyła się na tym terenie niesławna historia trzeciej Rzeszy Hitlerowskiej, która w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku rozpętała straszną drugą wojnę światową.